Cześć wszystkim, z tej strony Lelcia, witam Was bardzo serdecznie w moim podcaście. Dzisiaj nagrywam dla Was szesnasty odcinek i jest to odcinek nagrywany po miesiącu przerwy. Opowiem Wam w nim, dlaczego była ta przerwa w nadawaniu podcastów i co w tym czasie wydarzyło się w moim życiu. Tytuł z pewnością bardzo wiele Wam zdradza. No i niestety tak, zostałam zdiagnozowana. Usłyszałam, że niestety w moim ciele pojawił się nowotwór złośliwy. Natomiast na dzień dzisiejszy jestem już osobą zdrową i moje leczenie trwało miesiąc. I opowiem Wam po prostu, jak to wszystko wyglądało, jak się zmienia w takim czasie życie. Może kogoś pocieszę, może komuś okażę w ten sposób wsparcie, może ktoś tego wsparcia w tym momencie potrzebuje, tak jak ja go potrzebowałam w zeszłym miesiącu. Trochę mi się łamie głos, bo mimo wszystko to jest dosyć świeża sprawa. Natomiast nie chciałam o tym wcześniej mówić, ponieważ tak naprawdę nie wiedziałam, co będzie z moim zdrowiem. I internet ma to do siebie, że jestem świadoma, że otrzymałabym od Was bardzo dużo wsparcia i wydaje mi się, że te wsparcie też mogłoby mnie trochę przytłoczyć. Natomiast wiem, że pojawiłyby się też osoby, które wykorzystałyby ten moment, żeby wbić mi szpilę, chociaż ich oczywiście byłoby dużo mniej. Natomiast w tym momencie z moimi emocjami było dosyć ciężko i nie chciałam sobie nakładać dodatkowego psychicznego obciążenia, dlatego po prostu nie mówiłam nic o moim zdrowiu w sieci. Na dzień dzisiejszy jestem osobą zdrową i chcę podzielić się swoją historią. Zacznę od momentu, jak miałam osiem lat, byłam tuż przed komunią i wywróciłam się na hulajnodze. Wtedy delikatnie rozwaliłam sobie usta i powstała mi taka kulka, jak już wszystko się wygoiło. Lekarz poinformował moich rodziców, że to jest otorbielone ziarenko piasku, którego nie udało się usunąć z rany. No i tak po prostu sobie żyłam z tą kulką w wardze górnej. Kulka mi tak naprawdę nie przeszkadzała. Wydawało mi się nawet, że moje usta są większe i pełniejsze, dzięki temu, że miałam jakiś tam wypadek, jak byłam mała.
No i naprawdę ta kulka była ledwie wyczuwalna i nie stawiła, nie stanowiła dla mnie żadnego, żadnej przeszkody, żadnego dyskomfortu. Po prostu sobie z nią żyłam. Na początku tego roku zaczęłam zauważać, że kulka mi się troszeczkę powiększa. I podczas pandemii doszła do takich rozmiarów, że było to już dla mnie po prostu niewygodne, niekomfortowe. Czasami jak się uderzyłam w to miejsce, to, to, to już odczuwałam taki e, dosyć spory ból. No i zaczęła mi tak warga odstawać. E, wyglądało to nieestetycznie, no i po prostu mi przeszkadzało, wiedziałam, że muszę coś z tym zrobić. Udałam się na konsultację do chirurga twarzowo-szczękowego. Usłyszałam, że to jest taka torbiel zastoinowa, że po prostu gruczoł ślinowy został w młodości uszkodzony, zablokowany. No i po prostu teraz jakieś czynniki wpływają na to, że to, to się powiększa. No i musimy to usunąć. Byłam jakby poinformowana, że takie rzeczy u pacjentów się często zdarzają i sporo osób wycina sobie coś tam, jakieś kuleczki z, z warg, więc powiem Wam szczerze, że nawet wtedy do głowy mi nie przyszło, że to może być coś niebezpiecznego. Po całym zabiegu, który był przeprowadzony pierwszego czerwca w dwa tysiące dwudziestego roku, w takim znieczuleniu miejscowym, zostałam poinformowana, że kulka, którą oczywiście pod koniec zabiegu bardzo poprosiłam doktora, żeby mi ją pokazał, bo byłam niesamowicie ciekawa, jak wygląda coś wyciągnięte z mojego ciała, no była po prostu to taka torbiel, no taka kulka wielkości sporego ziarna, ziarna ciecierzycy. Lekarz nie miał generalnie jakichś tam wizualnych zastrzeżeń do tej kulki, ale oczywiście skierował to wszystko na badanie histopatologiczne. No i powiedział, że za około trzy tygodnie się ze mną skontaktuje, na taką wizytę kontrolną się umówimy i wtedy omówimy sobie wynik badania. Wizytę kontrolną miałam dwudziestego dziewiątego czerwca i czekając w poczekalni, naprawdę nawet przez myśl mi, przez sekundę nie pomyślałam o tym, że może być coś nie tak. No i niestety na tej wizycie dwudziestego dziewiątego czerwca dowiedziałam się, że histopatolog stwierdził, że w środku, w tej torebce, w tej torbieli wykrył komórki rakowe i jest to rak zrazikokomórkowy. Wszystko było otorbielone, natomiast w ścianach tej torebki pojawiły się przerwy i nie można było stwierdzić, że po prostu to zostało całkowicie usunięte.
Szczerze nie jestem w stanie opisać emocji, które wtedy mi towarzyszyły, tego, co pojawiło się w mojej głowie. Słuchałam, co mówi do mnie lekarz, w miarę spokojnie. Natomiast kiedy pojawiły się słowa tomograf, badania, leczenie onkologiczne, to zaczął się straszny płacz. Ja, ja w swoim życiu doświadczyłam nowotworu u bardzo bliskiej osoby. Moja babcia bardzo długo się zmagała z nowotworem. Niestety walkę z nowotworem przegrała. Natomiast my byłyśmy ze sobą bardzo blisko i widziałam wszystkie stadia tej choroby. Widziałam, jak ta choroba niszczy człowieka, jak może wpływać na relacje międzyludzkie, co robi z całą rodziną, że cała rodzina skupia się na jednej osobie, żeby jej było jak najlepiej, żeby jej pomóc, ulżyć, żeby czuła się zaopiekowana. I ostatnie miesiące jakby życia mojej babci spędziłam z nią, za co jestem bardzo wdzięczna, że mogłam z nią spędzić te miesiące. Natomiast wiedziałam, z czym się wiąże nowotwór. Generalnie uważam, że dobrze, dobrze to znam po prostu z własnego doświadczenia, bo osoba bardzo mi bliska przez to wszystko przechodziła. I od razu to wszystko stanęło mi przed oczami, jak usłyszałam, jakie będę miała robione badania. I druga pustka, jaka pojawiła się w mojej głowie, dotyczyła tego, że ja nie wiem, co mam teraz zrobić. Usłyszałam, że mam e, raka. E, no, coś trzeba zacząć robić, czy ja będę musiała mieć chemię, czy ja będę miała kolejną operację. Naprawdę tego nie wiedziałam. I całe szczęście, że trafiłam do tak cudownego specjalisty, który od razu pokierował mnie dalej i my ten wynik omawialiśmy w poniedziałek o godzinie dwudziestej czy dwudziestej pierwszej. Natomiast w środę na ósmą rano już miałam umówioną wizytę w szpitalu w poradni chirurgii twarzowo-szczękowej. Tam pierwszego lipca została wystawiona dla mnie karta D I L O. Umówiłam się też na badania i badania, jakie musiałam zrobić, to było U S G jamy brzusznej, rentgen klatki piersiowej i tomograf komputerowy głowy i szyi.
Myślałam, że na te badania będę musiała czekać jakieś pół roku, natomiast okazało się, że z tą kartą D I L O miałam badania robione już pięć dni później. I, a rentgen to w ogóle miałam robiony tego samego dnia, kiedy przyjechałam się tam do szpitala zarejestrować. Rentgen, wiadomo, to nie jest inwazyjne badanie, szybkie, U S G jamy brzusznej też pewnie większość z Was miała, ja też miałam parę lat wcześniej e, wykonywane U S G. Oczywiście tutaj w przypadku i rentgenu, i U S G jamy brzusznej wszystko wyszło bardzo dobrze, co mnie cieszyło. Natomiast trochę bałam się tomografu, bałam się tego kontrastu. No było to dla mnie coś nowego, nieznanego i troszeczkę się tego badania obawiałam. Natomiast nie było tak źle, kontrast został podany mi dożylnie, po prostu leżałam, nie ruszałam się i, i tak naprawdę tyle. Panie w recepcji poinformowały mnie, że wyniki będą za trzy tygodnie, co mnie <laughs> trochę przeraziło, bo wiedziałam, że tak naprawdę liczą się dni i im szybciej będą te wyniki, tym lepiej, tym szybciej zwoła się konsylium i lekarze zadecydują, co będą ze mną robić. Na całe szczęście nie trzeba było czekać aż trzech tygodni, ponieważ konsylium zebrało się chyba po tygodniu, bo już mieli wszystkie wyniki i dostałam wezwanie do szpitala, miałam się stawić dziewiętnastego lipca w niedzielę. Dowiedziałam się, że będę miała wykonywany zabieg operacyjny. W sumie nie wiem, czy można to nazwać operacją. Musiałabym zobaczyć definicję operacji, nie znam jej tak naprawdę. Natomiast e, dowiedziałam się, że będę musiała leżeć w szpitalu najprawdopodobniej około pięciu dni i że zostanie usunięta blizna, która pozostała mi po wycięciu e, tamtej torbieli e, wraz z takim marginesem zdrowych tkanek. I plan był taki, że po prostu ten wycinek pójdzie znowu do badania histopatologicznego e, i zobaczy się, czy tam e, znajdą się również komórki nowotworowe. Do szpitala pojechałam sama, bo niestety jest COVID i nie można się ani odwiedzać. Wiadomo, wszystko najlepiej robić bez udziału jakichś osób towarzyszących. I ja też jestem takim, wiecie, ja jestem takim człowiekiem, który bardzo lubi wszystko robić samemu. I tak jak usłyszałam, że, że mam nowotwór, to pierwsze, co pomyślałam głównie o Piotrku, moich rodzicach, mojej siostrze, mojej babci, prababci, jak oni sobie z tym poradzą emocjonalnie, bo wiedziałam, że ja będę miała na tyle siły, jestem młoda, zdrowa, mój organizm jest silny i wiedziałam, że będę miała mm, moc, żeby walczyć. Natomiast y, Bałam się tak naprawdę najbardziej o nich, jak oni sobie z tym wszystkim poradzą, jak to wszystko przyjmą. I tutaj do szpitala chciałam jechać sama, uparłam się, że będę jechała sama. I tak jak sobie przypomnę, jak tam wchodziłam do tego szpitala, to miałam, z racji tego, że <laughs> byłam przygotowana na pięć dni leżenia, to miałam ze sobą walizkę z rzeczami, z kosmetykami, z ubraniami, z piżamami. Kupiłam sobie piżamki, szlafrok. Miałam oddzielną torbę z laptopem, z książkami. Jeszcze jedną z takimi musami, bo wiedziałam, że po zabiegu na pewno nie będę mogła jeść takich stałych, normalnych, twardych pokarmów i będę musiała raczej mieć taką dietę półpłynną, więc kupiłam sobie chyba dwadzieścia jeden day-upów, jakieś soczki warzywne szklane w Lidlu i też je sobie zapakowałam do oddzielnej torby, no i jeszcze wzięłam zgrzewkę wody. Nigdy wcześniej nie leżałam w szpitalu i tak naprawdę nie wiedziałam, co tam dokładnie zabrać, ale miałam walizkę, trzy torby i zgrzewkę wody, jak tam szłam. Na pewno wyglądałam dosyć ciekawie i komicznie, a okazało się jeszcze, że zapomniałam, nie miałam swoich sztućców, a to trzeba było zabrać i to była w sumie taka najważniejsza rzecz, której zapomniałam, ale tam e, pani, która rozwoziła e, obiady, kolacje, dała mi takie sztućce, jakieś tam miała zapasowe. No i podczas kowida naprawdę nie, mo- nie można było y, przyjmować gości, nikt nie mógł nas odwiedzać, nie można było za bardzo wychodzić z oddziału, więc tutaj jakieś tam donoszenie czegokolwiek raczej było ciężko możliwe, no chyba że właśnie jakieś podawane przez pielęgniarki, ale też wydaje mi się, że to musiało przejść jakąś kwarantannę. Miałam w niedzielę zrobione badania krwi, wyszło bardzo dobrze, i spotkanie z chirurgiem, który, ta rozmowa mnie strasznie zaniepokoiła, ponieważ dowiedziałam się, że najprawdopodobniej będę musiała mieć również wycięty kawałek ust i strasznie to przeżywałam. Powiem Wam, że w niedzielę bardzo dużo płakałam w szpitalu, bo bałam się, naprawdę bałam się tego zabiegu, bałam się tego, jak będę wyglądała po nim, jak będę po nim funkcjonowała. Bałam się też oczywiście bardzo wyniku, czy ten wycinek będzie dobry, czy, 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 czy też nie. Tomograf komputerowy nie wykazał nic, także to był taki plus i trochę mnie to budowało. Natomiast właśnie po rozmowie z chirurgiem dowiedziałam się, że będę miała zabieg w takim pod pełną narkozą, ze względu na to, że to trzeba dosyć dokładnie wyciąć i tam raczej takie znieczulenie miejscowe by to wszystko zdeformowało i po prostu no, no nie da rady zrobić tego ze znieczuleniem miejscowym. Szczerze ucieszyłam się, bo jak pomyślałam sobie, że miałoby to, nie wiem, trwać godzinę i ja bym miała być tego wszystkiego świadoma, to byłabym nieźle przerażona, więc wizja tego, że sobie zasnę i obudzę się po jakimś czasie, była... Naprawdę cieszyłam się z takiej decyzji. A dwudziestego lipca trafiłam na stół operacyjny. Powiem Wam, że szczerze fascynowała mnie droga na ten stół operacyjny. Czułam się jak w filmie troszeczkę, że tak oglądałam sobie cały ten sufit leżąc na łóżku i jadąc na nim. Później porównanie tego, jak wygląda szpital, bo takie starsze szpitale w Polsce nie wyglądają jak te szpitale z amerykańskich seriali, więc jakby zderzenie się z taką rzeczywistością szpitala, chociaż oczywiście wiedziałam, jak wygląda szpital, ale nigdy nie wiedziałam, jak wygląda szpital od strony pacjenta. I później jak wjechałam na tą salę operacyjną, która już była wypasiona i naprawdę dobrze zaopatrzona i sprzęt widać było, że jest naprawdę super jakości, jest nowy i to, to było dla mnie też takie zderzenie właśnie tego, że wiecie, łóżko, które najprawdopodobniej ma tam dwadzieścia pięć trzydzieści lat kontra taka nowoczesna sala operacyjna, no ale tak naprawdę to jest najważniejsze, że, że jesteśmy operowani e, przez dobrych specjalistów na, na dobrym sprzętem, a, a nie, że leżymy na super nowoczesnym łóżku. Chociaż oczywiście komfort przebywania w szpitalu również jest istotny, no i fajnie by było, gdyby, gdyby był wyższy, natomiast dla mnie się bardziej liczyło to, żeby zajął się mną dobry specjalista. Po operacji e, było dosyć nieciekawie ze mną. Oczywiście byłam niesamowicie spuchnięta, e, musiałam sobie co chwilę robić okłady. E, dodatkowo byłam po tej narkozie bardzo słaba, mm, miałam straszne wymioty, nie mogłam wstać, e, miałam kroplówki później e, i mniej więcej tak cały dzień przespałam. Natomiast już po tej kroplówce zrobiło się już dużo, dużo lepiej. Sobie jeszcze chwilę coś przy-, poczytałam przed snem i poszłam spokojnie spać. Oczywiście spałam też, robiąc sobie cały czas okłady, miałam takie zmrożone kompresy przy sobie. No i jak rano się obudziłam, to, to przyszedł lekarz i powiedział, że, że w sumie jeżeli chciałabym iść do domu dzisiaj, to, to mogą mnie wypisać. Więc z tych pięciu dni tak naprawdę zrobiły się dwa dni i poranek. No i mogłam pojechać do domu. Jeszcze oczywiście porozmawiałam z lekarzem przy wypisie, co mnie czeka tak naprawdę i dowiedziałam się, że wszystko będzie zależne od tego, jaki otrzymamy wynik. Jeżeli ten wycinek, który został usunięty, będzie cały czysty, to mamy zakończenie leczenia. Jeżeli znajdą się tam w środku, w bliźnie jakieś komórki nowotworowe, a ten margines będzie czysty, to wtedy będzie bardzo duża dyskusja na ten temat, co tak naprawdę dalej robimy. Natomiast jeśli będzie tego bardzo dużo i tego zdrowego marginesu nie będzie, no to na pewno będziemy dalej ciąć. Wtedy chyba już, w sumie nie wiem, czy dobrze pamiętam tą rozmowę, ale tak wydaje mi się, że usłyszałam, że będą wycinane całe usta, plus na pewno będzie zastosowana radioterapia. I najbardziej z tego wszystkiego bałam się tej radioterapii, tym bardziej, że słyszałam dużo negatywnych opinii na, na, na ten temat, jakby o tym, jak bardzo negatywne są skutki uboczne takiej radioterapii. No i ten, to oczekiwanie było dla mnie naprawdę ciężkie, oczekiwanie na wynik. Zostałam poinformowana, że wynik będzie przedstawiony mi do dwudziestu jeden dni, więc trzy tygodnie czekania nie brzmiały zbyt, zbyt fajnie, no ale byłam cierpliwa. Natomiast znowu się pozytywnie zaskoczyłam, ponieważ już po ośmiu dniach od zabiegu dostałam telefon, że wynik jest czysty. Rano dostałam telefon, że wynik jest czysty, a po południu, że odbyło się już konsylium i lekarze zadecydowali, że mamy koniec leczenia. Więc to wszystko tak naprawdę wydarzyło się w miesiąc. Po dwudziestego dziewiątego czerwca dowiedziałam się, że um, znaleziono w tym wycinku komórki nowotworowe, natomiast dwudziestego ósmego lipca już dostałam telefon, że odbyło się konsylium i wszystko jest w porządku. Następnego dnia, dwudziestego dziewiątego lipca, poszłam zdjąć szwy i tego też dnia nagrałam dla Was Instastory, po którym dostałam kilka pytań, czy robiłam usta, albo czy coś sobie źle zrobiłam z ustami. I w sumie, mm, znaczy może troszeczkę byłam świadoma tego, że takie komentarze mogą się pojawić, dlatego też chcę się podzielić z Wami swoją historią, bo dosyć długo o tym myślałam, czy to wszystko powiedzieć, ale ja jestem z Wami szczera i chciałam tutaj w tym przypadku również być z Wami szczera. Nie chciałam y, mówić Wam tego na początku, ponieważ tak jak wcześniej wspominałam, y, nie, nie byłabym w stanie udźwignąć tego emocjonalnie, nawet tego wsparcia, bo już wsparcie od najbliższych, od przyjaciół, którym o wszystkim powiedziałam, było takie troszeczkę przytłaczające dla mnie, bo ja nie jestem przyzwyczajona do tego, że jestem w centrum uwagi i że każdy codziennie pyta się mnie, jak się czuję. Um, Oczywiście to było bardzo miłe, ja nie mówię, że to było niemiłe, bardzo to doceniałam i bardzo doceniałam wsparcie moich przyjaciół, moich rodziców, wsparcie było niesamowite. No i największe wsparcie Piotra i tutaj Piotrek naprawdę stanął na wysokości zadania. I tak jak wcześniej wspominałam, chcia, chcę, chcę być szczera z moimi odbiorc-, odbiorcami, bo zawsze jestem szczera, więc chciałam o tym powiedzieć. Natomiast to też jest takie, to też jest rzecz, której ja się nie mogę wstydzić. Ja bym się mogła wstydzić, gdybym zrobiła coś złego, coś ukradła, oszukała Was, natomiast no, to jest rzecz, która mi się przytrafiła. Ja się nie mogę tego wstydzić, to po prostu się stało i to jest teraz częścią mnie, częścią mojego życia i, i tak jest, więc nie mogę nagle mówić, że, że tak nie było. No i wiadomo, wiem, że dużo osób pewnie zauważy, że mówię troszeczkę inaczej, że może trochę inaczej wyglądam, chociaż dla mnie, jak spojrzałam w lustro, to ta zmiana jest praktycznie niezauważalna. Natomiast czuję, że mam mniej ust. Tak jakbym miała to najprościej powiedzieć, to no czuję, że zostało tutaj w środku coś wycięte i że moja bogata wcześniej mimika nie jest już tak bogata i nie, nie mogę jakichś tam dziwnych dzióbków robić. Natomiast w mowie wydaje mi się, że mi to nie przeszkadza. Czasami może się troszeczkę bardziej opluję, ale to wydaje mi się, że to jest kwestia przyzwyczajenia się do, do tego, że ta warga nie jest aż tak bardzo ruchoma. No i właśnie, chciałabym to o tym wszystkim powiedzieć, żeby też później uniknąć takich komentarzy dziwnych typu mm, zaraz ktoś by zaczął spekulować, że miałam operację plastyczną i ona źle poszła, że jakiś nerw został mi uszkodzony, jak sobie coś poprawiałam, albo że poszłam, nie wiem, po taniości ostrzyknąć sobie usta i te usta zostały źle ostrzyknięte, bo takie komentarze tak naprawdę y, może nie są jakoś mocno krzywdzące, natomiast mnie z moją świadomością tego, przez co ja przeszłam, mnie by one bolały, więc chciałabym ich uniknąć. Mam nadzieję, że powiedziałam Wam wszystko, o czym chciałam Wam powiedzieć w tym odcinku. Nie było mnie tutaj, ponieważ no nie miałam sił, żeby nagrywać dla Was odcinki. To wszystko kosztowało mnie dużo emocji, kosztowało mnie wiele nerwów.
I wiecie, tak, taka rzecz jest trudna, tym bardziej dla osoby, która dba o swoje zdrowie, bada się, zdrowo się odżywia, jest aktywna fizycznie i dowiedzieć się o tym w wieku dwudziestu ośmiu lat, niecałych dwudziestu ośmiu lat i jeszcze w szpitalu na każdym badaniu, gdzie pokazywałam kartę D I L O i mówiłam, że zostałam zdiagnozowana i mam nowotwór złośliwy wargi górnej, to wszędzie słyszałam: o matko, pani taka młodziutka, pani taka młodziutka i już raczysko, e, co pani robiła, czy pani za dużo na słońcu była, bo, bo też tak nie każdy tam do końca wiedział, czym jest spowodowane, że, że to nie jest od słońca, że to nie jest nowotwór skóry. E, I to też była taka rzecz, która mnie bolała, że, że to jest w tak młodym wieku i na dzień dzisiejszy jestem osobą zdrową. Wiem też, że jakby ta moja historia nie jest y, tragiczna, nie jest ciężka, bo ja tak naprawdę w miesiąc się ze wszystkim uporałam, ale to jest tylko i wyłącznie zasługa tego, że miałam e, tak cudownych lekarzy i też wydaje mi się, że czas, że ja poszłam to wyciąć w tym momencie, że to mi się nie rozlało w buzi, bo na przykład, nie wiem, byłaby historia, żebym się uderzyła, bym się znowu wywróciła, albo po prostu to by tak rosło, rosło, rosło i pękło, to wtedy mogłoby być już za późno. Natomiast to zostało wycięte wcześniej, poszło do tego badania histopatologicznego, bo też słyszałam, że są takie nieprzyjemne akcje, gdzie po prostu lekarz tego dalej nie wysyła, a to poszło i tu bardzo szybko wszystko zadziałało. I ta karta D I L O, i te wsparcie lekarzy, i, i to, że lekarze mnie pokierowali z gabinetu prywatnego, jak to wszystko później dalej w szpitalu załatwiać. Także jak ja dziękowałam lekarzom, to oczywiście płakałam i, i naprawdę to są cudowni ludzie i ja nigdy nie miałam jakiegoś takiego emocjonalnego związku z lekarzami, ale no oni ratują życie. I to trzeba im oddać, że oni robią dla nas naprawdę bardzo dużo. Dodatkowo miałam naprawdę cudowną panią u siebie w, na sali, jak leżałyśmy razem w szpitalu i mam nadzieję, że jej historia również się e, zakończy dobrze jak moja, bo też e, bardzo mocno mnie wspierała, szczególnie ten dzień po, po zabiegu.
No i teraz przede mną y, takie, wiecie, jestem zdrowa, natomiast z tyłu głowy cały czas mam to, że jestem po pierwsze predysponowana genetycznie, po drugie, że już miałam z tym do czynienia i teraz wiem, że muszę sprawdzać wszystkie gruczoły często, badać się, jeżeli coś mnie niepokoi, to iść do lekarza. I jakby tym podcastem też chciałabym Was zachęcić do tego, żeby o siebie dbać, bo mój przykład pokazuje, że jak coś jest wykryte szybko i się dobrze zadziała, to naprawdę można sobie z tym wszystkim poradzić i bardzo mocno trzymam kciuki za wszystkich, którzy są w podobnej sytuacji i też wierzę, że po prostu z tego wyjdziecie. Także na zakończenie bardzo Wam dziękuję, że mogłam się podzielić z Wami swoją historią. Przepraszam z góry, że bardzo dużo było takich przerywników w, dzisiejszych, w dzisiejszym podcaście typu E, A, czy, czy chwila na mój płacz, na uronienie łzy, ale no to jest bardzo emocjonujący dla mnie odcinek i też nie jestem w stanie tego tak nagrywać jak wszystkie inne poprzednie podcasty. I mam nadzieję, że teraz będziemy się bez problemu słyszeć co tydzień i że już nie będzie żadnych przerw i będę mogła do Was regularnie tutaj nadawać. No i mam nadzieję, tak jak wspomniałam dosłownie przed sekundą, że słyszymy się za tydzień. Dziękuję Wam, że poświęciliście te pół godziny na wysłuchanie mojej historii. Jest mi lżej, będzie mi pewnie jeszcze lżej, jeśli to pójdzie, pójdzie po prostu w świat. Natomiast ja się bardzo cieszę, jestem świeżo po, po celebrowaniu tego, jeszcze <laughs> musimy ze wszystkimi znajomymi e, po prostu przeimprezować ten fakt i, i się cieszyć wspólnie, bo naprawdę, naprawdę jest się, jest się z czego cieszyć i, i taka szczęśliwa jak tego dwudziestego ósmego lipca, kiedy usłyszałam, że, że wszystko jest dobrze i że to jest koniec leczenia, to naprawdę taka, taka, takiego szczęścia dawno, dawno nie poczułam, takiej ulgi. To jeszcze raz dziękuję Wam już chyba po raz trzeci czy czwarty za to, że byliście teraz ze mną i słyszymy się za tydzień. Cześć!